Wszyscy wielce szanowni Państwo, drodzy rekonstruktorzy i wszyscy zebrani, wymienieni już tutaj przez pana wójta. Pozwólcie, że to swoje krótkie wystąpienie zacznę od słów żołnierskiej modlitwy wyrytej na tym kamieniu tu obok. Słowa te oddają nastrój dzisiejszej uroczystości i czasu, w jakich ci młodzi ludzie umierali za wolną Polskę. Ty, Panie, który z wysokości patrzysz, jak giną ojczyzny obrońce, prosimy Cię przez tę garstkę kości, zapal przynajmniej na śmierć naszą słońce. Niech dzień wyjdzie z jasnych niebios bramy, niechaj nas, Panie, widzą, gdy konamy. Szanowni Państwo, nie ma patriotyzmu bez pamięci o historii naszego narodu. Nie ma patriotyzmu bez odwagi i gotowości do poniesienia ofiary w imię miłości do ojczyzny. W tym roku obchodzimy sto piątą rocznicę odzyskania niepodległości. Polska po ogromnym wysiłku wielu pokoleń wróciła na mapy Europy. Zbyt łatwo daliśmy sobie odebrać wolność i naiwnie licząc na to, że sąsiedzi nasi zagwarantują nam bezpieczeństwo. Trzeba było wiele krwi i wiele ofiar i zsyłek i emigracji, by udowodnić innym, że Polacy zasługują na wolność i mają prawo bronić swojego kraju i swoich ziemi. Naturalnym wsparciem patriotyzmu narodowego jest patriotyzm lokalny. Bitwa pod Krzywopłotami miała ogromne znaczenie. Mówił to już pan wójt, wspominał ksiądz arcybiskup. Warto wspomnieć, że od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku obchodzone są te uroczystości. I z różnymi przerwami, bo nasza historia meandrami idzie. Są Obchodzone do dzisiaj. Wierzymy, że będą nadal. Bo jest naszym obowiązkiem pamiętać o tych, którzy bronili, bronili niepodległości, walczyli o nią, bo im się wolna Polska śniła. Tym samym pamięć o legionistach, którzy tutaj leżą, jest naszym obowiązkiem kultywować, młodym ludziom przekazywać i mówić, że wolność nigdy nie jest dana raz na zawsze. Wolność można stracić. Przekonali się o tym nasi praojcowie. Ale z radością i optymizmem patrzę i zbudowany jestem z obecności tylu młodych ludzi tutaj, zaangażowania uczniów szkoły podstawowej imienia marszałka Józefa Piłsudskiego w Bydlinie, którzy co roku uświetniają obchody występami artystycznymi i swoją obecnością. Przekazywanie młodemu pokoleniu tej bolesnej historii jest naszym obowiązkiem starszych i dawanie przykładu i budowanie szacunku dla wolności i niepodległości. Szanowni Państwo, pozwólcie, że na koniec przypomnę słowa, fragment pieśni, która była na ustach żołnierzy niezłomnych, bo to taka klamra od tamtych czasów do tego trudnego czasu powojennego. Żołnierzy niezłomnych, to co śpiewał Szendzielarz, Łupaszka, co Danka Siedzikówna. A Polska, gdy powstanie, to tylko z naszej krwi. O wolność trzeba stale walczyć. I trzeba stale pamiętać, że nie ma ważniejszej rzeczy dla życia narodu, jak wolność, suwerenność kraju. Cześć i chwała bohaterom. Dziękuję za uwagę.